I
Witam!
tutaj Ibiś.
A to jest...
Pierwszy odcinek.
Jaki pierwszy? dwudziesty czwarty, a nie pierwszy. Odcinek Portala dwa. No, więc jedziemy dalej. Uciekamy i chcemy pokonać Wheatleya. Oczywiście Wheatleya, Whitley'ego, Whitleysa, Whit Whitusia, yy, Witka.
Crushing's too good for him. First, he'll spend a year in the incinerator.
Jedziemy więc.
Year two, crushed in the refrigeration wing.
Myślę, że to będzie ostatni odcinek.
Then, ten years in the chamber I built where all the robots scream at you.
O. O.
Then I'll kill him.
O. Fajne. Mogę to rozbić jakoś?
Nie no, de Defcon.
Czy jest tu jakaś dziura może? O, jest dziura. Świetnie. Eee. Jakim cudem to przestaje lecieć? Tego nie rozumiem. Dobra. Leci! To są jakieś dziwaczne granaty. Waiting.
Czekamy.
Czekamy, czekamy. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją. Eee, zresetowało się brzydko. Dobra, udało się. Co bym teraz...
U D, Minecraft U D, Minecraft, Minecraft Style, Minecraft, Minecraft.
Przestań już, co? Zaka... Ja ci to co chwilę mówię. Myślę, że to jest... Tomek, to jest końcówka. Myślę, że to będzie ostatni odcinek, wiesz?
A.
Nareszcie.
Ah, there you are.
I tak, dzisiaj po, w tym odcinku powiemy
Right, let's get rid of this cattle.
O!
o nowej serii, która...
O! Uff, co to tu się dzieje?
There we go. I wanted to
Jezus Majras.
O, o kamal.
talk to you for a moment, if I may. I'll be honest, the death traps have been a bit of a failure so far for both of us.
Jezus Maja, Majran.
I think you'll agree. And you are getting very close to my lair.
No.
Lair. It's weird, I'm not sure I said that out loud.
Czy ty, Wheatley, jesteś ślepy i nie widzisz, co tu się dzieje?
Sounds a bit, sounds a bit ridiculous, really. But uh, I can assure you, it is one. It is a proper lair, deadly lair.
Wheatley jest ślepy.
And uh, I just wanted to give you the chance to kill yourself now before you get to the lair. Uh, you can just jump into that masher just there. Uh, less a death trap, more a death option for you. Sounds crazy, I know, but hear me out, hear me out. Once you get to my lair, death will not be optional, all right? It will be mandatory. No tricks, no surprises, just you dying as a result of me killing you in a very, very gruesome way.
Śmierć jest y, dobrą opcją.
So, thought the better offer here
Wheatley jest chory psychicznie.
E, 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 e.
is just kill yourself. You know?
E, e.
It's a lot of effort, isn't it, walking all the way to my deadly lair
Idziemy do ciebie.
Poszło.
where there's a perfect...
Ziemniaczek.
Okay, I'll take that as a no then.
Ziemniaczek. Ziemniaczek.
Śmierć jest dobrą opcją według Wheatleya. Ja tak nie sądzę. Ja to miejsce kojarzę.
What has he done to this place?
O, dzięki.
Z menu.
Ziemniaczek.
To jest miejsce z menu!
Jest.
Kojarzę to miejsce. Fajnie. Menu! Dobra, lecimy do góry, nie? Chyba. Tyle, że nie wiem w jaki sposób.
Do kamienia.
Dobra, tu tutaj nie ma nic, nie ma nic. Ale tam nic nie postawię. Trochę jest problemów. Aha, możemy. Dobra, jak zwykle jestem troszeczkę głupi, ale co tam? Możemy zrobić w ten sposób przecież. Dobra. Lecimy! Dobra, i lecimy promieniem niebieskim. Mam nadzieję, że w stronę Wheatleya. I Aperture Science się rozpada.
I'm not stupid. I realize you don't want to put me back in charge.
I to dosyć potężnie.
You think I'll betray you. And on any other day you'd be right.
Lecimy do Wheatleya, Tomek.
The scientists were always hanging cores on me to regulate my behavior.
Co, w kosmos?
Nie, do Wheatleya.
I've heard voices all my life.
Do jego pomieszczenia.
Now I hear the voice of
Wheatley,
Do jego pomieszczenia.
Because for the first time, it's my voice. I'm being serious. I think there's something really wrong.
Dobra, GLaDOS, zamknij się. Nikt się nie słucha.
Zamknij mordę. O, tak. Ale
Zapisik.
wytniemy.
Tomek, ubierz tą bluzę, co?
Dalej nie. Nie jest.
Ja nic nie wytnę. Niech wiedzą, jak jesteś nieposłuszny.
No ej. Mm.
No co, ubierz tą bluzę. Dobra. E, do góry, do góry, do góry. Tam jest góra.
No dobra, ale będzie.
Hop.
Corrupted cores, we're in luck. You find a way to stun him, I'll send you a core, and then you attach it to him. If we do it a few times, he might become corrupt enough for another core transfer.
Corrupted Cores. Wheatley jest skorumpowanym rdzeniem w tej chwili. To już jest końcówka. Aha. Koniec gry. O!
Plug me in and I'll take you up.
Jestem.
Jesteśmy już blisko.
Look, even if you think we're still enemies, we're enemies
A.
Jak to dziwnie wygląda, jak ten ziemniak tak wiruje.
with a You like revenge, right?
Wirujący ziemniak.
Well, let's go.
Wirujący ziemniak. No jest, Wheatley.
Well, well, well.
Hello.
Welcome.
Well, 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 welcome to my lair.
Let me just flag something up. According to the control panel right up there, the entire building is gonna self-destruct in about six minutes.
Ej, gdzie GLaDOS? Fajne masz ciało.
I'm pretty sure it's a problem with the light.
Inaczej trochę wygląda.
I think the light's on the blink, but just In case it isn't, I am actually gonna have to kill you, um, as discussed earlier.
Dużo tekstu masz, Wheatley, wiesz?
So let's call that three minutes and then a minute break, but we should leave Leslie two minutes to figure out how to shut down whatever's starting all the fires.
Mówią, że to ja jestem gadułą, ale ty gadasz szybciej ode mnie. Wiesz, Wheatley?
So anyway, that's the itinerary. Also, I took the liberty of watching the tapes of you killing her, and I'm not gonna make the same mistakes. Four-part plan is this.
Eee...
One, no portal surfaces. Two, start the neurotoxin immediately.
O.
Three, bomb-proof shields for me, leading directly onto number four.
No, Wheatley jednak się przygotował trochę, nie?
What I get? You know what? This plan is so good, I'm gonna give you a sporting chance and turn off the
Aha, aha.
Obejrzał nagranie z śmierci GLaDOS i teraz jest...
neurotoxin. I'm joking, of course.
Neurotoxin level at capacity in five minutes.
O.
No! Ah! No! No!
No, jednak się nie przygotował tak do końca.
Ha! That's sounded real. No, that was actually an impression of you, actually, because you just fell into my trap, my brilliant trap. Just then, I wanted you to trick me into bursting that pipe.
Your trap? Eee...
Didn't trick, you didn't trick me, seemingly trick me, to give you false hope.
Your trap is uh, very, very...
Because that leads to overconfidence, and that leads to mistakes, fatal mistakes, and it's all part of my plan.
Don't...
Don't stand, y, do, please, a tak, nie, nie miałem.
Good work. I'm delivering the first core up near the
Kuba.
No co?
catwalk. Grab it and attach it to him.
Where are you?
No jestem tutaj.
Space, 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 go to space.
Wow.
Space.
Space, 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 space.
Here come, here come space cops.
Ten rdzeń jest bardzo kosmiczny.
Space cops, space cops, help. Better buy a telescope. Wanna see me? Buy a telescope.
Dziwny ten rdzeń.
Space, space. Wanna go, wanna go to space. Orbit, space orbit, in my spacesuit.
To masz ten rdzeń, który trzymam w ręce, jest nienormalny.
Ooh, lady.
Ciągle gada o kosmosie.
Let's go to space. Gotta go to space. Lady, lady. Come here, space. I have a secret for you.
Bo Wheatley pójdzie w kosmos.
Ale to nie jest Wheatley, tylko rdzeń pierwszy.
Space trap. But trap. Space, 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 one trap. Guilty.
Jakoś takie coś?
Being in space. Go to space, Jeff. Dad, I'm in space.
Tak?
I'm proud of you, son. Dad, are
Yy...
Yy, ubrałem bluzę przecież.
you space? Now we are a family again.
A Kuba nagrał
Mam trzy minuty i dwadzieścia siedem sekund.
Space, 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 space. Wanna go to space? Space, space. Go to space.
takie coś ktoś będzie chciał oglądać.
Go to space. Go in there. Can't wait. Gotta go. Space. Going.
Yy...
Space. Go to space. Can't wait. Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. Space, space. Space, space.
Wystartuj grę, what the hell?
Space, space.
No nie, nie wziąłem.
Kurde!
Space. Space. Gonna be in space. Hey, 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 lady, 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 hey, lady, hey, lady, hey, lady, lady, hey, lady.
Yy, gdzie ten rdzeń?
Space, space, go space. Wanna go to space?
Rdzeń jest dziwny.
Let's go. Let, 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 let's go to space.
Level dwanaście, trzynaście i osiemnaście.
Uh, space, love space, space, space here, big black, black holes, astronauts, nebulas, Jupiter, the Big Dipper, the Big Dipper.
Kurde.
I wanna go to, I wanna go to space, space.
Ty...
I wanna go to space.
Którą stroną mam to zrobić?
I wanna go to space, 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 space.
Nie wiem.
Hey, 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 space, space. Oh, the sun.
To...
I'm gonna meet the sun.
Hej, hej,
To...
Hi, sun.
space, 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 space.
Hi, hi, sun. Oh, look, an eclipse. No, don't look. Oh, I know, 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 I know.
Kosmos, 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 kosmos.
Let's go to space.
Kurde.
Oh, oh, hi, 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 hi. Where are we going? Where are we going?
No cześć, cześć.
Hi, lady.
O nie, cofnęło, cofnęło mnie.
Where are we going? Where are we going? Let's go to space. Hey, I love space.
Tomek, teraz przestań gadać o tym.
I know, I know, I know. Spell it. Space. S P A space, space. I love space. Really.
No nareszcie.
Warning. Core corruption at fifty percent. Vent system compromised.
Co, nareszcie Woodley się zamknął?
Neurotoxin offline. Reactor explosion in four minutes.
Zostały mi cztery minuty.
What happened? What happened? What, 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 what have you, what have you pawned to me? What is that? Hold on. Ah, the bloody bombs are stuck on.
Ała.
Doesn't matter. I've reconfigured the shields. Oh, it's a core you pawned me. Who told you to do that?
Kosmos, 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 kosmos.
Was it her? You're just making me stronger, love.
Jak te kostki mówią?
It's a fool's errand.
Kuba.
Ah!
Co?
Jak te kostki mówią? Kosmos, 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 kosmos.
Właśnie tak ten rdzeń mówił.
Quick, what's the situation? Oh, hey, hiya, pretty lady.
Czyli zachowywał się jak głupi.
Name's Rick. Are you out having yourself a little adventure? What, are you fighting that guy? You got that under control? You know, because there's a lot of stuff on fire. Hey, shut that plug.
Kurde, ciężko będzie złapać ten rdzeń.
Man, that is trouble. Situation's looking pretty ugly. Such a beautiful woman, if you don't mind me saying. I don't want to scare you. I'm an adventure designed for danger.
Da się.
Why don't you go ahead and have yourself a little lady break, and I'll just take it from here. Here, stand behind me.
Za wysoko jest trochę.
Yeah, just like that. Just like you're doing. Things are about
No, Skype się crashuje. Znaczy się crashuje.
going for yourself, huh? All right, ain't
Znowu Tomek ma dupny internet.
Doesn't bother me. Gotta say that you's mighty nice for
Jesteś?
Tak, jestem.
Man, the clock is fast.
Kuba, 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 Kuba.
You are always have a compliment, pretty lady. All right, back to work. Let's do this.
Dobra, mam ten rdzeń.
Just exploded. Man, we are in a lot of danger. This is like Christmas.
Nowy Tekkit H D działa.
Yeah, no, it's better than
Jest, podłączyłem.
Warning. Core corruption at seventy-five percent. Reactor explosion timer destroyed. Reactor explosion uncertainty emergency.
Pokażesz mi to robisz, bo teraz wygląda.
Teraz nie mogę, bo nagrywam i będzie strasznie ladżyć, jak to zrobię.
Self-destruct in two minutes.
Enough! I told you.
Właśnie staram się pokonać Whit- Wheatleya.
You don't listen, do you? Quiet. Forward. Quietly, not listening to a word I say, judging.
Pokonaj miasto to
Silent, the worst kind. All I wanted to do was make everything better for me. All you had to do was to solve a couple of hundred simple tests for a few
Kuba? Nie. Kuba!
Co?
years, and you couldn't even let me have that, could you?
Nic!
Gotta go to space. Yeah, gotta go to space.
Nobody's going to space, mate!
Gruby dwieście trzydzieści jeden dołączył do gry.
I told you I could die falling off that rail.
Śmieszny nick?
You didn't catch me. Didn't even try.
Powiedzie?
Kurde.
See that?
On co chwilę zmienia pozycję.
You out of cryo sleep.
To.
Give him some
A.
No Wheatley, jak to?
escaping to the surface. Squeeze him for information. Ah!
Dobra, poszło.
Gór, gór. Co?
Gdzie jest rdzeń ostatni? Przestań, Tomek, to jest poważna sytuacja i bardzo trudna.
Use the following mnemonic device. one comes before comes before sixty, comes after twelve, comes before five hundred four.
Tam jest. Jak ma się tam dostać? Aha.
This will make seem like no big deal.
Dobra, dobra, pomarańczowy żel.
The first person to prove that cow's milk is drinkable was very, very thirsty.
Dobra, jest rdzeń.
Wanted Isle.
Can be viewed orbiting Earth every seventy years.
Cicho teraz.
For the other seventy-five, it retreats to the heart of the
Jest.
Warning. Core corruption at one hundred percent. Manual core replacement required.
No jacy idioci.
I see.
Tomek?
Core, are you ready to start?
Nie, dobrze.
Tak, tak, tak.
Co?
Core, are you ready to start?
What do you think?
Interpreting vague answer as yes.
Ale co to tak?
No tak, że Wheatley wymieni się go.
Fire detected in the Stalemate Resolution Annex. Extinguishing.
O. Deszczyk.
That just cleans right off, does it? Well, that would have been good to know a little earlier.
Wymienię mój Lego i umrze, pójdzie.
Stalemate Resolution Associate. Please press the Stalemate Resolution button.
Nie mogę.
Gdzie baton? Baton, jest baton.
Nie, ale...
Do not do it!
Hmm.
I forbid you to press it!
Nacisnę, nacisnę.
Don't press it! Come back!
Press it.
Part five!
O.
Booby trap the stalemate button! What? Are you You are joking!
O, moją rękę widać pierwszy raz. Moje ręce widać pierwszy raz w portalu, wow.
I'm still in control, and I have to fix this place.
To jest nienormalne aż. Księżyc widzę!
To play.
Oj, to był zły. Strzeliłem w księżyc. Oj. O, o, o. Tomek, strzeliłem w księżyc. Nie! O, Wheatley.
Space!
Fajna muzyka. O. Jestem na księżycu!
Let go! We're in space!
Jestem na księżycu! O.
Let go! I'm still connected!
Nie puszczaj! Nie puszczaj!
Still fix this!
Nie puszczaj! Zimno mi.
And you are not coming back.
O.
Oh no!
O co chodzi?
Jestem na księżycu! Nie puszczaj! Nie puszczaj! Nie, Wheatley! Wheatley! O, dzięki.
O co chodzi?
Dzięki, GLaDOS. Uff. Umarłbym.
GLaDOS się uratowała?
Tak.
O Boże, GLaDOS jest miła.
Uff.
GLaDOS najlepsza.
Ale Wheatley niestety jest blisko księżyca. <laughs> Strzeliłem w księżyc. No jestem głupi trochę.
O, jakie fajne roboty.
Oh, thank God you're all right.
Przez robotę ma.
Oh,
Boże, co ty, GLaDOS, gadasz, że ja dość dobrze się czuję. O co ci biega?
I thought you were my greatest enemy.
Nienormalna osoba to jest teraz.
Now you are my best friend.
Jaki best friend, co ty gadasz?
Shot through me when taught me an even more valuable lesson.
Zabić mnie chciała. Nie?
Where Caroline lives in my brain.
No. GLaDOS najlepsi przyjaciele?
Caroline? Goodbye.
Caroline deleted. Świetnie.
You know, deleting Caroline just now taught me a valuable
Eee.
Ale wiesz, że teraz mogę powiedzieć tę tajemnicę, że...
lesson. The best solution to a problem is usually
Zaraz teraz gada ważne rzeczy.
And I'll be honest, killing you is hard. You know what my days used to be like?
To prawda.
Że co, że Cyryl...
I just...
Że zabicie mnie jest trudne.
Nobody murdered me, potato, or fed me to birds.
Chociaż już umarłem w tej serii dziesięć razy. Więc to nie jest aż takie trudne.
Pretty good life. And then you showed up, you dangerous mute lunatic.
No nie patrz tak na mnie.
What? You win.
Swoim żółtym okiem.
Go.
Odchodzę?
It's been fun. Don't come back.
Nie wracaj więcej. <laughs> Dobre. Czyli to już koniec. Fajnie.
Koniec serii?
Tak. Właśnie jadę windą w górę. Fajna muzyka jest. E? Fajne drzwi. Nie! Strzelą mnie! Nie? E?
GLaDOS...
Co to ma być? Turety grają muzykę.
Ta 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 ta.
Dobra, więc słowa na koniec. Ostatnią piosenkę. O, jedziemy w górę.
Mm, Mam teraz to mówić, że one...
Zaraz, zaraz. Słowa na koniec gry. Odcinek dwudziesty czwarty. O, widzę jakiegoś bossa. Grubego, wielkiego, białego tureta. Uuu. Co to tam z tyłu jest? Ogromny turet, który ma koronę. Ale turetów. Te turety są dziwne.
Uba.
No. Ten turet z tyłu z koroną y, gra y, tym instrumentem, co słychać. Ale fajna muzyka.
Uba.
A co? Zaraz wyjeżdżam do góry. Fajna muzyka.
I koniec? Uuu, słyszę ptaki. Chmury. I trawa. Wolność. Nareszcie. Companion Cube! Jej. Głupi Skype. Koniec. Dobra, jakieś słowa ode mnie na koniec?
Well, here we are again. It's always
No cóż, seria była długa,
Remember when you tried to
ale w końcu skoczyłem. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia sześć, trzeciego stycznia.
Except I wasn't laughing. Under the circumstances,
Miło było skończyć serię. No cóż, teraz będzie tydzień przerwy i zaczniemy nową serię.
Pod tytułem? Mogę powiedzieć?
Możesz powiedzieć.
Pan Robot.
No, Pan Robot y, to jest gra taka e, fabularna, którą się przechodzi po prostu, zresztą będziecie widzieć sami.
She was a lot like you, maybe not quite as heavy.
No. E, jeśli chodzi o tę grę, to jesteśmy robotem na statku Eidolon i naszym przełożonym jest y, Hell. Wiem, że nazywa się Piekło, trochę dziwnie.
Shame the same will never.
A teraz słuchajcie do końca muzyki,
You got your
a ja się zamykam. Pa, pa.
That's what I'm counting on. I'll let you get right to it now. I only want you gone. Goodbye, my only friend. Oh, did you think I meant you? That would be funny if it weren't so sad. Well, you have been replaced. I don't need anyone now. When I delete you, maybe I'll stop feeling so bad. Go make some new disaster. That's what I'm counting on. You're someone else's problem now. I only want you gone.
Jestem.
Fajnie. Słuchamy piosenki.
Ale już już kończyć.
Słuchamy piosenki.
O Boże, Kuba, mo mogę przerobić pszenicę na chleb, czy mam ją sprzedać?
Możesz. O! Kosmos? U, fajnie. Jesteśmy w kosmosie.
So much space.
Need to see it all.
Jej, Wheatley!
I wish I could take it all back. I honestly do.
Słuchamy Wheatleya.
I honestly do wish I could take it all back.
Kuba, będzie następny,
I'm not
Wheatley!
będzie trzecia,
stranded in space.
Wheatley!
I know you are, mate. Yeah, we're both in space.
będzie trzecia część portala?
Będzie. Chyba.
Anyway,
Z tego co pa-, z tego co słyszałem.
if I was ever to see you, do you know what I'd say?
To będzie chyba w tym roku.
I'm in space.
I'd say, I'm sorry.
Może ją nagram. Jak będzie.
Sincerely. I am sorry I was bossy and monstrous.
Tak słyszałem. Teraz słuchamy Wheatleya.
And I am genuinely sorry.
I'm in space.
The end.
No, the end. O, jakie menu. Z Wheatleyem. Ciekawe, ciekawe dosyć menu, wiesz?
Co?
Menu jest ciekawe teraz na koniec, wiesz?
A.
Z Wheatleyem. Ja tego menu nie pamiętam jakoś. Szczerze powiedziawszy. Trochę to dziwne. No, szkoda mi Wheatleya w sumie. Szkoda mi go. Fajny był. Nie?
No.
Dasz jakieś słowa od siebie? Tomek. Halo. Dobra, Tomek nic nie mówi. Aha, no tak. Dupny internet. Więc ja coś powiem. Co mówię na, kanie, na koniec każdej serii? No smutno mi trochę, że koniec już. A więc, nie smućcie się. Bo jeśli coś się kończy, to coś nowego się zaczyna. Do widzenia. Ja się z wami żegnam. I na razie. Cześć.